Czy cło to najpiękniejsze słowo w słowniku? Tak twierdzi prezydent Donald Trump. Ale przecież cło to podatek. Czy ktoś z Was uważa, że podatek to piękne słowo? Płacimy je, bo musimy, a nie bo lubimy. Jeśli na jakiś towar zostaje nałożony podatek celny, my, konsumenci, wydajemy więcej. W czasie kampanii Donald Trump obiecywał, że zacznie podwyższać cła. Nie wspominał wyborcom, że będą sami musieli za to zapłacić. Jak obiecał, tak zrobił. W tym nagraniu usłyszycie kilka liczb, ale znakiem rozpoznawczym prezydenta Trumpa jest nieprzewidywalność. Pamiętaj więc, że dużo mogło się zmienić od momentu, gdy to oglądasz. W czerwcu 2025 roku średni poziom ceł w USA to około 15%, a jeszcze w styczniu średnia efektywna stawka celna wynosiła 2,5%. Z kolei w kwietniu sięgnęła prawie 30%. W szczytowych momentach cła sięgają poziomów z początków XX wieku. Istna kolejka górska, jak z najlepszych amerykańskich parków rozrywki. W takich parkach popularne są też domy strachu. I cła miały też służyć zastraszeniu innych. Pierwsze duże podwyżki ceł na sąsiadów Ameryki, Meksyk i Kanadę, nie były uzasadnione wyłącznie gospodarką. Cła miały zmusić oba kraje do większej współpracy w walce z nielegalną migracją i przemytem fentanylu. Ale czy ta strategia zastraszania przyniosła jakiekolwiek efekty? Waszyngton twierdził, że presja zadziałała. Meksyk faktycznie wzmocnił kontrole graniczne, a Kanada uruchomiła kilka nowych inicjatyw antynarkotykowych. Tyle że skala tych działań była niewspółmierna do kosztów gospodarczych, które poniosły wszystkie trzy kraje. Część ceł później tymczasowo obniżono. Inne, jak na stal i aluminium, podniesiono do 50%. Cła, zdaniem władz USA, mają też wymusić na innych negocjacje handlowe. Temu miał służyć tak zwany Dzień Wyzwolenia w kwietniu 2025 roku. Chyba pierwszy dzień wyzwolenia, który oznaczał podwyżki podatków. Cła według Donalda Trumpa miały być narzędziem wywierania presji. Nazwa wzniosła, ale istota prosta. Ogłoszenie ceł na praktycznie wszystkie towary importowane do USA. Żywność, elektronika, kosmetyki, maszyny, nawet ryby z krajów, których nazw wielu Amerykanów nie potrafi wymówić. Trump wystąpił wtedy z tablicami, na których pokazał, ile według niego wynoszą cła nakładane przez inne kraje na Amerykę. 52% w Indiach, 67% w Chinach, 10% w Brazylii, 39% w Unii Europejskiej. Jak później pokazywali ekonomiści, liczby te były zmanipulowane, ale posłużyły do ogłoszenia podwyżek ceł, czasami do ekstremalnie wysokich poziomów. Wśród oclonych znalazły się nawet towary z południowoatlantyckiej wyspy Tristan da Cunha, terytorium zamieszkałego głównie przez pingwiny i garstkę mieszkańców. Dzień Wyzwolenia miał być pokazem siły, ale dla wielu oznaczał po prostu dzień, w którym towary zaczęły drożeć. A co z Unią Europejską? W czasie Dnia Wyzwolenia Stany Zjednoczone zapowiedziały wprowadzenie ceł na niemal wszystkie towary importowane z Europy. Średnia stawka miała wynosić 20%. Donald Trump uzasadniał to rzekomo niesprawiedliwym traktowaniem USA i pokazał tablicę z liczbami. 39% ceł ze strony Unii na amerykańskie towary. Problem w tym, że realnie średni poziom ceł to 2%. Ale nie chodziło o precyzję, chodziło o narrację i pretekst do rozpoczęcia negocjacji. Utworzono wspólną grupę roboczą do spraw barier handlowych. W czasie nagrywania tego wideo rozmowy trwają, ale sytuacja zmienia się dynamicznie. Niedawno Trump zagroził ich przerwaniem i podwyższeniem ceł do 50%. Potem z groźby się wycofał. Polityka handlowa USA przestała być przewidywalna. To dla firm z Europy i reszty świata groźniejsze niż same taryfy. Co to wszystko oznacza dla Polski, która jest częścią Unii? Polski Instytut Ekonomiczny oszacował, że amerykańskie cła na poziomie 25% to PKB niższe o około 0,4%. Ale jeśli eskalacja wojen handlowych doprowadzi do spowolnienia światowej gospodarki lub kryzysu, konsekwencje będą jeszcze gorsze. A tak właściwie po co Ameryce te cła? Po pierwsze, polityka. Cła świetnie brzmią na wiecach wyborczych. Trump przekonuje, że chroni amerykańskich robotników i fabryki. Pokazuje, że walczy z niesprawiedliwym handlem i zagraniczną konkurencją. Ale rzeczywistość jest mniej optymistyczna. Według Tax Foundation nowe cła skutkowały średnim wzrostem obciążeń podatkowych o około $1200 rocznie na gospodarstwo domowe w Ameryce. Z kolei Mercatus Center szacuje, że tylko cła na aluminium z Kanady szkodziły 177 miejscom pracy na każde jedno, które miały w Stanach ratować. Po drugie, presja negocjacyjna. Administracja Trumpa twierdzi, że cła to sposób na zmuszenie innych krajów, od Unii Europejskiej po Chiny, do podpisania bardziej korzystnych umów handlowych. Cła nie są celem, tylko środkiem nacisku. Można jeszcze zrozumieć taką politykę wobec Chin ze względu na ich praktyki gospodarcze. Znajdziesz o tym inny film na tym kanale. Ale nawet tutaj eskalacja z cłami przekraczającymi 100% szkodzi obu stronom. Szokujące jest jednak wzniecanie wojen handlowych z sojusznikami z NATO. Po trzecie, wpływy do budżetu. W teorii wyższe cła to wyższe wpływy. W praktyce to konsumenci płacą więcej, firmy ograniczają import, a część kosztów i tak wraca rykoszetem do amerykańskiej gospodarki. Cła mają też wymiar symboliczny. Protekcjonizm stał się dla niektórych wyrazem patriotyzmu gospodarczego. Tyle że ten patriotyzm bywa bardzo kosztowny. Choć ekonomiści nie zgadzają się w wielu sprawach, tu akurat zdecydowana większość uważa, że protekcjonizm jest szkodliwy. Handel międzynarodowy to prawie zawsze obustronne korzyści. Taka sytuacja win-win. Do tego handel jest też formą zabezpieczenia przed konfliktami. Jeden z myślicieli powiedział kiedyś, kiedy towary nie przekraczają granic, robią to armie. Silne związki handlowe często sprawiają, że nie opłaca się walka zbrojna. Miało być wyzwolenie, a wyszło podwyższenie cen, chaos na granicach i wojny handlowe, także z sojusznikami. Cła miały chronić amerykańską gospodarkę, ale coraz częściej uderzają w jej fundamenty. Konsumentów, przedsiębiorców i przewidywalność. Cło to podatek i jak każdy podatek ma swoje koszty. Oby po fali protekcjonizmu przyszła znów fala otwartości. To dużo lepsze dla globalnej współpracy i naszych portfeli.